Nowoczesne trasy biegowe COS Zakopane, czyli?
Generalnie tak, przede wszystkim zabezpieczone w system sztucznego naśnieżania, w pełni automatyczny, tylko warunki i możemy rozpoczynać sezon niezależnie od opadów atmosferycznych.
Wielkie podziękowania należą się Ministerstwu Sportu, poszczególnym ministrom, bo to dzięki ludziom, którzy się zaangażowali w finansowanie Centralnego Ośrodka Sportu Zakopane, powstały te wszystkie obiekty, bo trasy biegowe, średnia skocznia, wielka krokiew, szereg inwestycji, które prowadzimy na tym terenie, jest właśnie dzięki temu, że jest przychylność ze strony Ministerstwa Sportu i za to chciałbym serdecznie podziękować. Za wszelkie finansowanie, a dodam, że jest go ponad 100 milionów złotych za ostatnie 4 lata.
Agnieszka Klimek, Roksana Kuruc, która z nich będzie najszybsza? Wysuwa się na prowadzenie Agnieszka Klimek, no i tutaj jest już pewne to zwycięstwo.
Fajnie ci się tutaj biegało na tych trasach?
No, bardzo dobrze były trasy zrobione. Ten podbieg był bardzo, bardzo ciężko go było przelecieć, ale już jest okej.
Myślę, że dobrze się przygotowałam do zawody, ale jeszcze muszę jeszcze bardziej troszeczkę popracować, żeby zrobić największą przewagę.
Nożyczki już idą w ruch. No i to jest, drodzy Państwo, ta wiekopomna chwila. Zmodernizowane kompleksowo trasy w Zakopanem. Otwarte, brawa ogromne! I oby takich obrazków z tyloma uśmiechami było coraz więcej.